Witam wszystkich na ostatniej w tym sezonie rundzie Mistrzostw Okręgu Warszawskiego Pojazdów Zabytkowych. Tym razem spotkaliśmy się w zachodniej części Mazowsza. Rzadko tutaj gościmy, jesteśmy. Cóż mogę powiedzieć? W zasadzie Rajd Zachodniego Mazowsza powinien się bardziej nazywać Rajd Wsi Zachodniej.
To jest kapliczka, definicja.
Pytanie będzie dość konkretne. Chodzi o przydrożne kapliczki.
A zdjęcie.
Nie liczymy krzyży.
3, 2, 1, pojechali! 2, 1, pojechali!
Tak jak Janek, dokładnie.
Albo tak. No. Różne sposoby. A mogę być hardkorowy?
To przy lusterku, Piotrek.
Co ci mówi to?
I same papierów, tak?
3, 2, 1, start! Bardzo dobry przejazd, bardzo
Bardzo dobrze, brawo, brawo!
Prawo, z prawej do lewej, w wszystkich kierunkach. We wszystkich kierunkach.
Spak też, tak?
Spak też, tak, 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 we wszystkich kierunkach w lewo i prawo, dobra? 5 minut czasu, dlatego tam wpisałem tą godzinę, o tej godzinie macie mi za 5 minut oddać.
Więc trzeba to znaleźć, pewnie gdzieś jest napisane.
Tu macie listę tych kolorów. Trzeba je ułożyć w takiej kolejności. Proszę bardzo. Trzeba je...
Większość ludzi w Polsce zna Morrisa Mini, który potem był Austinem Mini, a jeszcze potem Roverem Mini, a potem samym Mini Mini. Natomiast firma Morris, zasłużona dla historii motoryzacji na świecie, produkowała bardzo różne pojazdy i to jest pierwszy duży model powojenny narysowany w roku 1948. Kolejny wóz z naszego klubu, który stoi obok mnie, to jest Mercedes S-klasy.
Tak jak większość rajdów po Warszawie i okolicach, że każdy się stara, żeby umęczyć uczestników maksymalnie, to było lajtowo, w miarę przyjemnie. No, sympatycznie.
A moim zdaniem to troszkę uważam, że za dużo było tras nieutwardzonych. A tak reszta jest piękna. Pogoda dopisała, jesteśmy wszyscy zadowoleni.
Trasa. Trasa, trasa, jeszcze raz trasa. I pogoda, ponieważ organizator miał takiego farta, że miał przez 5 dni słońce i tylko dzisiaj w nocy odrobinę deszczu, żeby się nie kurzyło na tych szutrach. Nie wiem, jak on to załatwił, ale mu zazdroszczę.
Załoga oczywiście. Ośmioosobowa.
I to wszystko.
Szutry, piach.
Tak, o, szutry, piach.
I nierówne drogi. To było najlepsze. I czas.
Było akrobatyka na piachu.
I tak, i przesunięty słupek na próbie sportowej, który ominęliśmy.
O!
Cichy ustawiał.
A ja mówię tak samo, że piach mi się podobał. Próbowałem, walka była z piachem i z motorem. I było fantastycznie.
Chyba trasa i przygotowanie. No, bardzo fajnie się po tych terenach zachodniego Mazowsza jeździło. Szczególnie moim samochodem, który w miastach dosyć męczy kierowcę, a tutaj można było sobie relaksacyjnie pojechać.
Co się najbardziej podobało? Fajny sobotni przejazd. Lekko, spokojnie, miło. Nie wiem, ogólnie fajnie było.
Karteczka, urlop albo któregoś.
Przejazd przez podkowę.
Chełmoński i Babie Lato.
To przejazd przez tory.
Czterokrotny.
Czterokrotnie.
Przejazd przez tory?
Ponieważ mamy już godzinę opóźnienia, więc nie chciałbym przetrzymywać. Zaczniemy od motocykli. No, ciężko tu mówić o klasie Pre-55, bo raptem był jeden i to bezkonkurencyjny, ale rozumiem, jest czy pojechał Artur? Pojechał. To mu wręczymy przy okazji. Z motocykli jest jeszcze ktoś? Są, tak? Czyli klasa Pre-85. Zaczniemy od miejsca trzeciego. Rafał Szostakowski, Honda. Pojechał, przekażemy. Drugie miejsce Daniel Gryżewski, Honda. Pierwsze miejsce w motocyklach w klasie Pre-85 Dariusz Pająk, Suzuki. Przejdziemy teraz do klasy najstarszych samochodów, czyli klasa Pre-55. Konkurencja była duża. Zacznijmy od miejsca trzeciego. Mariusz Wolski, Tatra. W klasie Pre-55 na miejscu drugim Marcin Wiśniewski, Morris.
I pierwsze miejsce w klasie Pre 55 Andrzej Gierszewski.
Bardzo serdecznie dziękuję. Tak ogromna niespodzianka. Bardzo serdecznie.
Przejdziemy do klasy Pre 70. Trzecie miejsce w tej klasie Konrad Góra, Moskwicz. Tak będzie ładnie wyglądało na czerwonym. Drugie miejsce w klasie Pre 1970 Piotr Maliszewski, Syrena. I pierwsze miejsce w klasie Pre 1970 Piotr Janicki, Volvo. Myślę, że nawet podobne.
O, rzeczywiście. Dzięki.
Ostatnia klasa to najbardziej oblężona Pre 85. Zaczniemy od miejsca trzeciego. Kamil Pawłowski, Simka. Na miejscu drugim Maciej Wiechecki, BMW. I miejsce pierwsze w klasie Pre 1985 Janek Kasprzycki, Ford. Mieliśmy taki mały konkurs elegancji i w tej kategorii też byśmy chcieli wręczyć mały pucharek. W konkursie elegancji nagrodziliśmy samochód Austin Shirling.
Znaczy klub, nie, klub tak. Ostatnia kategoria, chyba moja ulubiona, próby sportowe. <laughs> Tym razem ktoś inny weźmie. W próbach sportowych najlepszy wynik Janek Kasprzycki. Niewiele za tobą Skoda.
Niewiele? O, rany.
To tak z nagród by było tyle, co prawda nie przewidzieliśmy. Postaramy się to w terminie późniejszym uzupełnić. Nagrodę Fair Play za pomoc przy awarii. Tak, Basia bardzo ładnie zrezygnowała z jakichś swoich osiągnięć, żeby pomóc. Uzupełnimy to niedociągnięcie na pewno. Gratuluję postawy oczywiście. Bardzo dziękujemy w sumie wszystkim za przybycie, za to, że czekaliście mimo naszego opóźnienia. Miejmy nadzieję do zobaczenia, może nie za rok, może na innych imprezach. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy!